Nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem zaprosić na TikToka, na transmisję na żywo. I to będzie w piątek o godzinie dwudziestej. I TikTok będzie o uchwale Sądu Najwyższego z dnia trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego na temat tak zwanej alienacji rodzicielskiej, czyli izolowania dzieci od rodziców. No i chcę po prostu przeprowadzić dyskusję na temat tego, tej uchwały, ponieważ uważam, że ta uchwała nic nie da i to jest odwrócenie od realnego działania, ponieważ masoneria obawia się tylko <clears throat> takiego realnego działania, jak ja działam na, na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. I ja tam pokazuję ustawione sprawy, interwencje policyjne. Na przykład jak oczywiście usuwają mi cały czas, ale na przykład ostatni film, to odświeżyłem taką starą interwencję, bo już usuwali mi ten film.
Policjanci powiedzą.
I tu jest policja celowo nie egzekwuje praw w przypadku izolowania dzieci od rodziców. Interwencja policjanta Jurczyka z Krakowa. No i właśnie ja chcę właśnie porozmawiać na ten temat, ponieważ nie jest problem w prawie, tylko jest problem w egzekucji tego prawa. Czyli po prostu <clears throat> uchwała nic nie da, <clears throat> ponieważ to policja celowo nie, nie egzekwuje tych praw. No i tutaj jest właśnie spór, bo jak rozmawiam, nawet rodzice po prostu nie znają prawa przede wszystkim, bo oglądają, znaczy bo słuchają prawników, nie rozumieją tego, że, że jak na przykład, tutaj mam przykład, że byłem z postanowieniem sądowym i z kuratorką i moja żona odmówiła spotkania. No i to się zdarza nagminnie, bo jak masz postanowienie, no to wtedy, wtedy powinien być kontakt. Tym bardziej, że ja miałem z kuratorem. I tutaj żona nie, nie doszło do takiego spotkania i wezwałem policję. No i tu jest takie właśnie, że większość ludzi nie wie, że policja powinna nadać bieg sprawie.
I naprawdę nie wie wielu ludzi, a oczywiście adwokaci doskonale o tym wiedzą, ale celowo nie mówią tego rodzicom. Bo popatrzcie się, policja zgodnie z prawem musi wszystkie łamania, łamania prawa, wszystkie łamania po prostu prawa musi coś z tym zrobić. I policjanci przyjeżdżają, <clears throat> wystawiają, wypisują notatkę ze zdarzenia i prawidłowo powinno być nadawanie bieg sprawy oni. No bo jest tutaj nietrzymanie się postanowienia. To jest takie same, jakbyś przeskoczył bramkę i poleciał za dzieckiem, e, znaczy poleciał po prostu, bo wiesz, że tam dziecko czeka na ciebie, e, a, a żona ci nie chce, e, nie chce po prostu, żeby było spotkania, masz, masz dzisiaj według prawa, masz postanowienie, a ona po, mówi, że, że dziecko nie chce, nie chce wyjść do taty. I jakbyś przebiegł, <clears throat> przeskoczył bramkę, ona by się zaczęła drzeć i co? Myślicie, że i to by było naruszenie miru domowego. Artykuł sto dziewięćdziesiąt trzy K K. I co myślicie, że policja by przyjechała i też kazałaby matce, pouczyłaby, że, że ma iść do sądu i nie nadała biegu sprawy? No gwarantuję ci, że, że, że nadałaby, jeszcze by cię od razu zakajdankowali i wzięli na dołek. Więc, <laughs> więc chodzi o to, że, że po prostu to nie chodzi o prawo. No i też właśnie chciałbym Was zaprosić na, na tego TikToka, na, na Przebudzenie Słowian. Mam taki kanał o godzinie dwudziestej. No i może akurat ktoś będzie chciał z prawników porozmawiać na ten temat, wejść na okienko jak najbardziej. Może jakaś matka, która izoluje i nie zgadza się z tym też. Ja nie będę nikogo hejtował, nie będę nikogo wyzywał. Ja po prostu chcę motorycznie porozmawiać. <clears throat> Więc, więc tutaj chodzi o to, że tak naprawdę na koniec powiem, że, że ta ustawa, o, w tej ustawie jest jeden tylko wygrany, czyli adwokaci. Bo adwokaci po prostu teraz dostaną zleceń, a ludzie dostaną złudzenia. I czym bardziej będzie adwokat kreatywny, będzie iluzjonistą <clears throat> i będzie potrafił ojcu wkręcić go w jakieś, w jakieś po prostu, że, że matka dostanie duże, duże pieniądze do zapłaty i on i później przestanie go izolować, to tym bardziej zarobi, a i tylko adwokaci są w tym wygranym, bo to nic nie da. A poza tym jest w kwestii też moralnej. To jest po prostu tak, jakby za to, że nie widziałeś dziecka, dadzą ci pieniądze i nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Tylko pokazywanie realne, tak jak ja pokazuję, pokazuję <clears throat> ich twarze. Tutaj zrobiłem, też jeszcze wam na szybko pokażę, na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan. Ja pokazuję wszystko na, na kanale YouTube. I tutaj macie też ciekawy film, transmisja na żywo, lista adwokatów niecała biorących udział w grupie przestępczej, głównie w Krakowie. I to polecam po prostu, bo właśnie teraz adwokaci będą mieli żniwo, będziecie szli do adwokatów, no to to tutaj jest antylista, do kogo w Krakowie nie iść. Do widzenia, dziękuję za uwagę i zapraszam, zapraszam jeszcze raz. W piątek, godzina dwudziesta, TikTok, kanał Przebudzenie Słowian. Zapraszam do okienka wszystkich po prostu. Do widzenia.